Cześć, Paweł z tej strony. Lecę właśnie triathlon. Nie, żartuję, to ja, VegeReggae. Cały czas wege. Cały czas wege. Ale rzeczywiście lecę triathlon, a właściwie tylko rower w triathlonie. Nie ma to jak zacząć sezon przełajowy triathlonem. Jedziemy. Dobra, więc jak to się w ogóle stało, że sezon przełajowy zaczynam wyścigiem w jakiejś tam sztafecie triatlonowej? Yy, no po prostu koledzy namawiali mnie na triathlon, powiedziałem, że okej, rower jakoś tam ogarniam, bieganie mogę szybko podciągnąć, no ale żeby wytrenować cokolwiek z pływania, to musiałbym w jakiś sposób pozbyć się żony i dziecka, a nie znalazłem na to jeszcze etycznego sposobu, więc z racji braku wytrenowania pływania została tylko sztafeta i rower jako dyscyplina, w której mogłem się popisać. Ogólnie nasz team wygrał sztafetę, pierwsze miejsce na pudle i w ogóle super, z każdą dyscypliną przewaga rosła do samego końca, no po prostu skromnie mówiąc pozamiataliśmy. E, rowery czasowe nie były dopuszczone, przystawka musiała mieścić się w obrysie kierownicy, były tam, było tam kilka takich zasad, więc podrasowałem trochę szosę, tak jak mogłem, ogarnąłem pętlę około osiemnastu kilometrów z prędkością prawie trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę i mocą na poziomie dwustu siedemdziesięciu watów. Nie było źle. Byłoby trochę szybciej, gdyby nie ciasna i pokręcona trasa i bardzo takie y, ciasne zawrotki. Dobra, wymówki, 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 tak? E, ale nie o sukcesie chciałem pomówić, tylko o moich wrażeniach z pierwszego kontaktu z triatlonem. E, ogólnie powiem, że jestem w szoku. I o ile zawody z kolarstwa przełajowego, M T B, czy tam jakieś biegi, to można ogarnąć w dosyć prosty sposób, bo robi się numerki, puszcza się ludzi po w miarę tam dzikim terenie, zlicza się czas. Zawody szosowe są trochę bardziej skomplikowane, no bo trzeba wydzielić trasę z ruchu ulicznego. To organizacja triathlonu to jest jakaś masakra.
która zaczyna się już w wodzie, bo no, trzeba mieć ratowników, trzeba mieć łodzie, trzeba mieć obstawę medyczną, dalej zaczynają się strefy zmian, stojaki, wydzielanie też trasy z ruchu ulicznego, oznakowanie trasy rozciąga się niesamowicie, no, no w ogóle szok, dla mnie szok i szacun dla organizatorów i finalnie wiem, dlaczego wpisowe na triathlon kosztuje tak dużo, bo kosztuje dużo. Dla startującego nowicjusza takiego jak ja oczywiście też masa nowości w ogarnianiu tego, co się dzieje w strefie zmian. Na pewno z doświadczeniem staje się to zupełnie normalne, ale dzieje się dużo. Tak czy inaczej zabawa przednia, rowerem podobno wygrywa się w ogóle triathlon, więc podoba mi się, a czy podejmę się startu na solo? Może kiedyś, ale póki co nadszedł sezon przełajowy i trzeba się przygotowywać do przełaja. I w następnym odcinku będzie o sprzęcie, o kołach przełajowych, ale przede wszystkim gravelowych. Taka niespodzianka. Oczekujcie więc. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej.